Dzień dobry, dzisiaj opowiem o tym, jak po prostu rząd polski bierze, okrada mnie za pomocą agenta, dopuścił się do gwałtu po prostu kazirodczego takiego, że wystawił moje córki na gwałt, bo nie poznałem córek nigdy w życiu, bo wychowują je rodziny takie i puścili je do miasta. Rząd polski ściągnął je, żeby po prostu ten, żeby się ten potem wziął, po prostu agent uruchomił dla Andrzeja Dudy oraz rządu polskiego, łącznie ponowne wybranie rządów tam pewnych grup do zmiany tych, łącznie z Tuskiem, wzięli po prostu, zniszczyli mi życie w ten sposób, że zgwałcili mi córkę e, dwoma metodami, użyli jakichś po prostu ludzi, użyli kraju polskiego ludzi niewinnych i ten, wrabiają, że są winni, rozgłaszają, że próbują za wszelką cenę zabić cały świat Polski, po prostu wszystkich Polaków, to jest rozgłoszone na całym świecie, że będę korzystał, a ja po prostu to pierdolę i po prostu tyle, co mam do przekazania. Nie chcę mi się za wami łazić, sami w końcu wpadniecie w własne gówno tak po szyję, że tyle będziecie żygać nawet chyba tym odbytem własnego kurwa jestostwa. A poza tym jeszcze dopuścili się gwałtu takiego, że dwustronny gwałt, czyli tak jakby podać dwóm osobom tabletkę gwałtu i po prostu rząd polski pilnował tego, bo oni odprawili jakieś rytuały takie, że po prostu ten, to jest wzmocnienie po prostu ten, bo rząd Andrzeja Dudy ma przetrwać, rząd pisowski ma przetrwać, rządy takie mają przetrwać, ten, żyć i po prostu, żeby rozwijać, nawet po utracie tego jestostwa takiego jak po prostu rząd Andrzeja Dudy, to po paru latach po jednej kandydaturze mają wybrać rząd pisowski, bo takie są układy z grupą przestępców, gwałcicieli, pedofili. Wpłynęli oni mi za pomocą pewnych rytuałów, bo włamali mi się do mieszkania, podawali mi gaz usypiający, nie wiem czy jakieś środki po prostu mnie i mojej córce i po prostu paru osobom jak córki moje, chyba trzy czy, czy coś, podali po prostu takie środki, nie wiem co im jest z psychiką, ciężko wyjaśnić, plus rytuały takie jak w Polsce są ten, co niektórzy ludzie nieświadomi żyją i myślą, że ten, a to po prostu ukrywają się pewne osoby, nie tak jak w Stanach, że niektóre osoby się ujawniły i pokazują swoje dzieła różnych tych, tylko ukrywają się przed wami, bo się boją, że po prostu zostaną wydani, a rządy po prostu ich wynajdują i po prostu, a jak nie wynajdują, to działają potajemnie. Odkryłem w Polsce też grupę przestępczą, co zagląda do kieszeni po prostu, przez po prostu nawet jak macie koszulę czy coś, zagląda i sprawdza, czy macie pieniądze, biżuterię, co macie w kieszeniach i działa z grupą przestępczą, bo chyba wpadła w pułapkę, ale to pierdolę, nie będę pomagał chyba takim, bo mam wyjebane, wpada w pułapkę grupy przestępczej, która kiedyś zabiła pod moimi oknami kobietę. Nie wiem, gdzie była policja, jeździła sobie, kamery mają, no i podsłuchy też, wrabiają mnie to, zabili ją w ciężarówce, wzięli po prostu ten mąż jej po prostu wziął się, wkurzył na nią, bo po prostu myślał, że ja chcę ją poderwać, po prostu próbował wyciągnąć mnie z mieszkania, miał przygotowaną broń e, taką do strzelania, miał noże, miał tam jakieś wsparcie bogów, żeby od razu trafić mnie w łeb kulą, oszustwa, jakiś blokad i tych, tak działają grupy przestępcze. A grupa przestępcza, o której mówiłem, że tam grzebie, ten potrafi sprawdzić kieszenie, to po prostu przez nawet kurtkę i jakieś ubrania potrafi sprawdzić, co macie w kieszeniach. Jest tak wyszkolona w pewnych metodach. Także oni widzą po prostu przez zakryte ubrania. I sprzedali mnie po prostu ten, że koleś po prostu ten ucierpiał, bo chyba go wskrzesił do życia, bo się tak bawi tym jestostwem i coś takiego. Rozszerzona jest grupa przestępcza taka, że wyłapują ten, bo koleś jeździ po kraju, szuka po prostu ludzi, którzy po prostu nie chcą słuchać żon, bo kiedyś podałem jego żonie po prostu masło w sklepie i to po prostu za masło ten za, za, zabił ją po prostu ten, bo ona zażyczyła sobie, żeby chodził z nią do sklepu i kupywał, albo od niego odejdzie, to po prostu wziął ją, po prostu zabił za to i to działo się pod oknami na Hirschfelda, yy, tam w rejonach od tak mniej więcej klatki yy, jeden, naprawdę gdzieś tak trzynaście do klatki, nie wiem, trzydzieści parę. Wszyscy ci ludzie słyszeli, nie dzwonili na policję, po prostu olali. Wrzask był taki, że nawet przez zamknięte okno było słychać. Tak po prostu wołała o pomoc. Nikt jej nie pomógł, policja ten, nikt nie zezwał, a po słowach moich po prostu chcą ją z tego kolesia łapać, a może by Bóg ich wskrzesił, bo oni muszą wypełnić więzienia po tym, jak był porządek po pewnej sprawie. A bo więźniowie byli przesiąknięci, nawet ci niewinni. Stali się gwałcicielami, pedofilami, bo w międzyczasie zamiast opróżnić całe więzienie i stworzyć w jednym miejscu więzienie i tam umieszczać ten, a resztę więzień blokować, to oni pomieszali tak, że roszadę zrobili, yy, bo tam kiedyś trafili ludzie tacy jak po prostu niewinni ludzie, co mieli zastąpić na pewien okres czasu, yy, że za jakieś przestępstwa i wynagrodzenie jakieś rządowe mieli dostać czy coś. O ten, bo uczyli się łapać gwałcicieli pedofilii. Pedofilii. Bo, a używali przyrządów takich jak ludzkie organy po prostu y, dziecka i po prostu ten, i dochodziło chyba w zaświatach do kazirodczego jakiegoś ten, bo blokady w końcu nie wytrzymują i po prostu coś takiego pękają i pochodzi jakieś gwałty pedofilskie takie. A oni po prostu szukają za pomocą organów takich, ten i to jest rozgłoszone po wszystkich tych, nawet ten stare babki o tym wiedzą i ten, i chronią je grupy przestępcze, Wynajętych po prostu Polaków, żeby walczyli o to, bo grupa po prostu policjantów, która ten, to po prostu jakieś te, po prostu próbują udowodnić, zgwałcili mnie, kurde, pod wszystkimi metodami, używali tego na mnie, robili ze mnie pedofila, sprawdzali jakimiś metodami gwałtu, kurwa, czy jestem pedofilem, przebierali się za kobiety, co mi się spodobają i coś takiego, próbowali, czy się wkupię w jej łaski, ten, sprawdzali wszystko, czy ja po prostu ten. Okazuje się, że niektóre tam niosłem pomoc pewnym osobom, wynalazły, to się zemściły jeszcze na mnie te osoby. Ja przestałem już pomagać osobom w ten sposób. Mam już to gdzieś, niech se radzą. Ja powoli se odcinam już całkowicie, całkowicie taki most pomocy dla ludzi. I ja po prostu mam coraz mniej czasu, bo ten, mam nadzieję, że zdążę z tym reportażem. A poza tym rząd polski da, chce napiętnować, jak działa. To grupa przestępcza, co zbiera różne te, uruchamia księgi, uruchamia jakieś rytuały niedozwolonych tych, miesza po prostu osoby, które zajmują się żywotem i tylko pracują na przykład na roli, nie interesują się niczym, mieszają w politykę swoją, niszczą ich tożsamość, wrabiają w ten, uruchamiają do gwałtów pedofilii, mówią, że jestem przestępcą takim, że jestem pedofilem, rozgłoszone różne tematy, żygać mi się chce ten, ośmieszany ten, okazuje się, że jestem ośmieszony też przez własną rodzinę pod względem takim, że po prostu ten, że jestem frajerem i chodzę jak ciota, bo pewnie chciała przejąć moja ten, ta osoba, co strzygła jakieś te tematy do strzyżeń, żeby po prostu szyc, kurde, jakimiś metodami nowymi. Okazuje się, że wprowadziłem do kraju nowe fryzury, wy po prostu wykpiliście. Jakiś koleś mnie wyśmiał, rozprowadził po kraju, że czeszę się na prawo, czy coś tam. To ten. Okazuje się, że zdobyłem wszystkie fryzury, które Hitler kiedyś przejął. Wprowadziłem je, Afryka z tego skorzystała i wprowadziła pewne uproszczenia takie, że po prostu zaczęły tam nowe fryzury być. To wprowadzane jest we wszystkich krajach. Nie to, tylko to. Okazuje się, że wprowadziłem ten, a niektórzy po prostu chcą mnie kraść, bo niby kiedyś ten. Kiedyś byłem ten, że po prostu spojrzałem na pastę do włosów pewnego kolesia i zacząłem, chciałem stylizować sobie włosy. Raz mi się udała taka fryzura. Powiedziałem, że nie. A ja po prostu nie uznawałem po prostu kierunku prawy na lewy, czy co, uczesania, tylko po prostu czesałem się, że mi wygodnie. Wygrałem fryzury takie, co Hitler kiedyś ukrył, żeby po prostu ludzie potem, to rozprzestrzenione jest już na Stany, z Afryki do Stanów też się strzygą. Także to jest rozprzestrzenione. Okazuje się, że jest ten ośmieszany przez ten. Okazuje się, że Trump ma jakiś współudział po prostu yy, z Andrzejem Dudą. Takie pakty, że się żygać chce. Podpisane jakieś te, jakieś pieniądze, będziecie wisieć w końcu ten. A jeszcze coś, jak wy ściągacie gaz z Ameryki? Już macie tyle pieniędzy na kontach? Najtańszym gazem po czasach wojny był drugiej wojny światowej był gaz z Rosji i oni płacili w te metody, że po prostu płacili gazem czy surowcami swoimi dla danego kraju, bawełną czy coś jak zdobywali. To, co mieli w kraju. A wyście to znieważyli, obarczyliście wszystkie narody. Mam nadzieję, że obejrzą wszystkie narody. Obarczyliście wszystkie narody, że po prostu to przestępstwem jest takim, że po prostu wojnę wytoczył. On toczył sprawę o sprawy polityczne, takie, że Załęcki wytoczył mu wojnę, bo chciał reparacji wojennych. Chciał takiej sumy, że się żygać chce. Ja jestem ciekaw, z czego kraj polski utrzymuje się przez tyle kadencji dwa kraje. Nie dość, że polski, to jeszcze ukraiński. Jeszcze ściemnia, że oni jadą gdzieś za granicę i utrzymują się gdzieś za granicą. Utrzymuje dwa narody z reparacji wojennych. Jakim sposobem? Ile pieniędzy nakradł, żeby utrzymać? Ile pożyczek nabrał? Bo rząd Andrzeja Dudy już się tak obłowił, że się żygać chce. Ponownie jest sądzą nawet tych prezydentów, co mają, mają wejść zaraz ten. Tak jest obarczony rząd polski. Jak wybrany był inny rząd, to po prostu ten linczowany jest i coś takiego. Bo wybieram inny rząd, nienawidzę tego ten, a jak ten, to przeklinam nawet ten urodzenie w tym kraju. Nie chcę się już nigdy urodzić w tym kraju. Pierdolę taki żywot, żeby po prostu to. Narażeni są wszyscy. Ja próbowałem to, a tu kurwa nie ma taki, że co chwilę jakieś blokady rządowe i ten. Zblokowali mnie przed kontaktem ze z tymi. Pokradli, chcieli mnie kraść z pomysłów. Okazuje się, że to jacyś zwolennicy Boga, jakiegoś kurwa fanatyka pisowskiego oraz innych tych. Ja dziękuję, ten, mam nadzieję, że to dotrze do wszystkich, ale ja po prostu nie będę was traktował w końcu poważnie i oleję was tak dosłownie, że po prostu tyle. Ja mam dość robienia sobie pośmiewiska. Całe życie mam być pośmiewiskiem, bo kurwa downy się urodziły, jakieś ułomy z dupy, prostują ciało kurwa jak do Hitlera, to niech spierdalają do, do rodu Hitlera. Już widziałem kogoś, który ośmieszył mnie. To był kurwa coś z rodziny ten, z tej pokrewnej tej, bo to od siostry coś takiego, jak siostra po prostu yy, mojego, takiego jednego, coś ala rodziny. Kiedyś, jakby, bo to nie z mojej rodziny. Nie z mojej rodziny byli te osoby, także nie przeznaczyć mnie to. Ja to mam gdzieś. Ja nie wiem, czy nie straciłem matki. Okazuje się, że moja matka wyjechała z jakimś Niemcem pierdolić się w dupę i płodzić jakieś gówno za granicą niemiecką i żyć w dostatku, a mnie kurwa zostawiła na pastwę losu dla jakichś suk kurwa downa, bo powiedziała, że jestem kurwa jakimś zwyrodnialcem i pierdolniętym i odprawiła jakieś rytuały. Mam nadzieję, że spotkałem taki los, żeby kurwa ten, mam dosyć rodzenia się w tym kraju, naprawienia błędów oraz tego i obarczenia mnie winą i ośmieszania i wymuszania, że na ten czas ja mam reagować. Jesteś kurwa bandą zwyrodnialców, a wasze dzieci to dopiero, a wprowadzenie mody okularów to wsadźcie sobie w dupę, bo te okulary działają jak kineskop i niszczą tak wzrok, nawet przy nowym telewizorze jak oglądasz, niszczą przy okularach wzrokowych, też jest ubytek mózgowy, także kurwa sami sobie radźcie kurwa debile ze swoimi chorobami i nie próbujcie kurwa się leczyć na siłę moimi kurwa oczami, albo poświęcić jakieś dziecko kurwa na jakieś rytuały, żeby kurwa odnowić sobie wzrok. Możecie sobie w dupę wsadzić swoje oczy Swoje też, skoro wiedzieliście o pewnych sprawach, że tego się nie nosi, a nosiliście z dumą, kurwa, żeby się ten... Skoro tak sobie przypisujecie, to chorujcie na to i pierdolicie to wszystko. Dziękuję i do usłyszenia. Pozdrawiam jeszcze, może ktoś przesłał.